Shalom i dzień dobry i pozdrowienia z Jerozolimy. Chciałbym dzisiaj porozmawiać o stosunek pomiędzy studiowanie Torę i modlenie się. No bo i studiowanie Torę, i modlenie się są działania, które ludzi, którzy szukają duchowość, oni się z nimi zajmują, religijni ludzie na różnych poziomach. Jest taka opowieść w Talmudzie, w traktacie Szabat. Rawa, jeden z wielkich rabinów Talmudu, widzi, jak Rav Hamnuna się modli. Też jeden z wielkich rabinów Talmudu. I on zauważy, że Rav Hamnuna się długo modli. No i powiedział Rawa, tak może z emocją powiedział takie powiedzenie talmudzkie, że są ludzie, którzy z przykrością odrzucają wiecznego życia, żeby się zajmować życiem przemijającym. Ogólnie mówiąc, to taka wypowiedź jest związana z ludźmi, którzy w ogóle nie chcą się zajmować Torą, tylko raczej chcą się zajmować zabawą, to o nich rabini mówili, że oni odrzucają wiecznego życia, które jest związane z Torą, żeby się zajmować z przemijającym życiem, co jest zabawą. Ale w tym wypadku to Rawa wziął to do innego poziomu. Powiedział, że ten fakt, że Rav Hamnuna się długo modli, tym Rav Hamnuna odrzuca wiecznego życia i się zajmuje życiem przemijającym. To znaczy, on mówi, że modlitwa w porównaniu do studiowania Tory jest też życiem przemijającym i powinno być zmniejszane, a życie wieczne, czyli studiowanie Tory, powinno być zwiększone. Odpowiedział Rav Hamnuna, że czas dla modlitwy i czas dla studiowania Tory to są dwie dziedziny święte, które są niezależne jedna od drugiej. Należy zrozumieć, że kiedy ja studiuję Torę, znaczy może inaczej, zacznę od drugiego końca. Kiedy ja się modlę, to ja mówię do Boga. Kiedy ja studiuję Torę, to Bóg mówi do mnie. Tak? Jeśli nazwijmy Boga tak, jak filozofowie powiedzieli, najwyższy intelekt albo najwyższa inteligencja, A Tora po hebrajsku oznacza nauka, to znaczy, że Tora jest ta nauka, która została mi dana przez tego najwyższego intelektu albo najwyższą inteligencję. I oczywiście skoro albo jeśli ja nazwę Boga najwyższy intelekt, no to czym więcej ja zrozumiem tą naukę, którą ten najwyższy intelekt mi dał i daje, tym więcej ja zrozumiem jakby Boga, tym więcej ja się przybliżam do Boga. I więc dlatego najbardziej wartościowe działanie będzie studiowanie Tory. Modlitwa z drugiej strony, no to jest wylewaniem uczucia serca. I to jest oczywiście bardzo duchowa rzecz, aczkolwiek powinno się zapamiętać, że to jest ja mówię do Boga. To nie, że Bóg mówi do mnie, tylko ja mówię. I pomimo, że to jest ważna rzecz i ona jest nawet nakazana w Torze, to mówi nam tutaj Rawa, że ona jest jeszcze, że studiowanie Tory jest jeszcze ważniejsze niż modlitwa. Bo, no tak ja to rozumiem, modlitwa jest mówienie do Boga, a studiowanie Torę jest słuchanie, co Bóg mówi. I jest tam obok też inna opowieść, która powie mniej więcej to samo. Opowieść, siedzieli Rabi Jirmija i Rabi Zeira i studiowali Torę. I Rabi Jirmija się zrobił niespokojny, dlatego że był czas do modlitwy i on chciał się pomodlić. To powiedział Rabi Zeira, Rabi Zeira mu zacytował werset z Księgi Przysłów, rozdział 28, werset 9. Zobaczyłem, jak on jest w polskim tłumaczeniu. Kto ucho odwraca, by Torę nie słyszeć, tego nawet modlitwa jest wstrętna. Oczywiście proste zrozumienie tego wersetu jest, że ten, który ucho odwraca, by Torę nie słyszeć, to znaczy człowiek, który nie przestrzega Torę, i taki człowiek, jego modlitwa jest wstrętna. Nawet jego modlitwa jest wstrętna. Ale tutaj Rabi Zeira zużył ten werset do czegoś, do zrozumienia czegoś dużo większego, a mianowicie, że jeśli studiujesz Torę i przerywasz to, aby się pomodlić, tak on mówi do Rabi Jirmija, no to wtedy nawet twoja modlitwa jest wstrętna. Wtedy to jest, nawet to jest problematyczne, żeby przerwać studiowanie Tory, aby nawet się pomodlić.
Oczywiście modlenie się jest też działanie duchowe, jest też działanie związane z relacją do Boga, ale jednak znowu ponownie Talmud podkreśla, że studiowanie Tory jest jeszcze większe i tutaj w tym wypadku Rabbi Jirmija nie ma nic do odpowiedzenia. Rabbi Jirmija nie ma nic do odpowiedzenia. W zeszłej opowieści to tam Rav Hamnuna wytłumaczył. On powiedział, że on rozumie to tak, że modlitwa i studiowanie Tory są dwie dziedziny odrębne, a tutaj nawet w tej ostatniej opowieści to tam nawet rabin nie ma co odpowiedzieć, czyli jakby podaje się, mówi, że tak, twój argument się zgadza, że studiowanie Tory jest ważniejsze. Już wytłumaczyliśmy, dlaczego studiowanie Tory jest ważniejsze, bo to Hashem, najwyższy intelekt, mówi do mnie, a modlitwa to jest odwrotnie. Ale chciałbym też w słowach rabina Kook, pierwszy naczelny rabin Izraela, chciałbym też wytłumaczyć jego słowami mniej więcej tą pozycję, którą tutaj przedstawia Rav Hamnuna. Ten, który się długo modlił i który powiedział, że czas modlitwy jest niezależny od czasu studiowania Tory. Dlaczego on tak powiedział? Znaczy, jak on mógł tak powiedzieć, skoro no, widać, że inni rabini nam przekazują, że studiowanie Tory jest to najwyższe. To jest jedna zasada, która, jakby to powiedzieć, która definiuje w pewnym sensie studiowanie Tory. A mianowicie powiedzieli nasi rabini, że człowiek powinien studiować tego, co jego serce, tego, co jego serce chce. Tak, na przykład są ludzie, którzy są zainteresowani studiowania halacha, prawo. No to oni powinni się z tym zajmować. Są ludzie, którzy są zainteresowani studiowaniem Tory. Oni chcą zrozumieć wersety Tory. To oni się powinni tym zająć. I tam też są ci, którzy lubią studiować midrasze, są ci, którzy lubią studiować pszat, co mówi sam werset. I mówi nam Talmud, że każdy powinien skupić się na tą nauką, którą jego serce, za której jego serce dąży. I tutaj Rav Hamnuna, który się długo modlił, on w pewnym sensie, tak tłumaczy to Rav Kook, on mówi, że dla niego modlitwa to jest to, za co jego serce dąży i to jest też jakby częścią jego studiowania Tory.
Jak może to być częścią studiowania Tory? To wtedy, żeby to zrozumieć, należy zrozumieć, co to oznacza słowo lehitpalel, to słowo, co zawsze tłumaczymy jako modlić się. W zasadzie rzeczy słowo lehitpalel nie można tłumaczyć jako modlić się albo pray po angielsku, dlatego że modlitwa to jest coś, co ja mówię, nie? Ja mówię do Boga, proszę Ciebie o tym, proszę Ciebie o tamtym i tak dalej, i tak dalej. A czasownik lehitpalel jest czasownikiem zwrotnym, więc to jest coś, co ja robię na samego siebie. A modlitwa, no to jest znowu, to jest mówienie do Boga, a czasownik modlić się po hebrajsku lehitpalel jest czasownikiem zwrotnym, więc nie może być coś, co ja mówię do Boga, musi być coś, co ja robię sam na siebie. A czasownik lehitpalel, jego korzeń palel oznacza rozsądzać, albo nawet sądzić. I więc lehitpalel, dosłownie tłumacząc, oznacza sądzić samego siebie albo rozsądzać, gdzie ja stoję, gdzie ja sam jestem. I tutaj chyba jest to, co Rav Hamnuna ma na myśli, kiedy on mówi, że czas dla modlitwy, dla niego co najmniej, jest odrębny jest niezależny od czasu do studiowania Tory, w sensie, że on nie musi zmniejszać ilość modlitwy, żeby studiować Torę. Dlaczego? No tak mi się wydaje, dlatego że jego modlitwa nie jest taka modlitwa o Bóg daj mi to, daj mi tamto, daj mi trzeciego, daj mi czwartego, tylko jego modlitwa, jego tfila jest czegoś zwrotnego. To jest on faktycznie lehitpalel, jego tak zwana modlitwa jest raczej samosąd, medytacja, introspekcja. I to już jest coś raczej, co jest podobne do studiowania Tory. Bo Rav Hamnuna, który jest rabinem, który jest wielkim znawcą Tory, on przecież, żeby osiągnąć ten tytuł, musiał się dużo nauczyć. Dla niego introspekcja to jest porównanie to, co on zna w Torze, do swojej sytuacji duchowej. On jakby z siebie sądzi to, co on zna, w porównaniu do kim on jest w tym momencie. I dlatego to jest w pewnym sensie, albo nawet nie tylko w pewnym sensie, to jest studiowanie Tory, bo on jest pełen wiedzy Tory i on porównuje, gdzie on jest z tą wiedzą, która mówi, gdzie on powinien być. I to jest te samosądzenie, ta introspekcja, którą on robi. Dlatego ona dla niego jest równowarta, albo co najmniej niezależna, i dlatego może wziąć porządny kawałek czasu w porównaniu do studiowania Tory. Oczywiście dla ludzi, którzy, dla nas wszystkich w zasadzie rzeczy, którzy nie jesteśmy na poziomie Rav Hamnuna, co najmniej nie we wiedzy Tory, to powinniśmy się skupić przede wszystkim na nabywaniu tą wiedzy, aby też nasza tak zwana modlitwa, czyli tfila, mogłaby być to, co tfila powinna być, czyli te samosądzenie, tą introspekcję, w której porównujemy albo sądzimy siebie, porównując tą wiedzę Tory, co my powinniśmy być, z tymi, którymi faktycznie w tym momencie jesteśmy. I więc Talmud nas naucza, że summa summarum najważniejsze jest nie to, co ja mówię do Boga, tylko to, co Bóg mówi do mnie. Dziękuję i shalom i pozdrowienia z Jerozolimy.